Cześć! Witam wszystkich w poradniku em, do Scratcha. Jest to poradnik dla osób początkujących, które po prostu chciałyby zapoznać się właśnie z tym programem, raczej z tą stronką lub po prostu e, profesjonalnie mówiąc językiem programowania. E, bo tak, profesjonalnie mówiąc, no to Scratch to jest język programowania. Nie jest to język programowania taki, jak się pisze na przykład jakiś kod czy coś, tak jak dużo osób pewnie z Was myśli. Jest to język programowania wizualny, w którym programujemy bloczki, czyli stawiamy po prostu bloczki. Jeżeli nie wiecie, co to jest język programowania, możecie sobie poszukać w internecie. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się poruszaniem się po stronce Scratch oraz po prostu omówieniem jakby zawartości, która jest na tej stronce. Pierwsze jest konto. Ogólnie ja jestem na koncie, ale wy akurat nie musicie mieć swojego konta. Chociaż według mnie to konto warto mieć, ponieważ możecie, nie musicie pobierać na przykład swoich projektów, tylko możecie je mieć w zakładce moje rzeczy. Zakładką, jaka rzuca się w oczy, jest na pewno tutaj właśnie wyróżnione projekty. Tutaj możemy, lub inne właśnie rzeczy, tutaj możemy sobie pooglądać projekty stworzone przez innych i w nie pograć. Oczywiście, jeżeli wejdziemy sobie w jakikolwiek projekt, czekajcie, wybiorę sobie na przykład taki projekt. Mamy także funkcję remix, czyli po prostu możemy remiksować, ale tym zajmiemy się kiedy indziej. Tutaj mamy przyciski cztery. Stwórz, przeglądaj, pomysły, info. Info są informacje o Scratchu. Pomysły to jest nowa zakładka, w której możemy zobaczyć pomysły na jakiś program, ale najbardziej nas interesuje stwórz i przeglądaj. Przeglądaj to po prostu właśnie takie coś. Możemy tutaj przeglądać projekty innych, ale także studia innych. Więc wróćmy sobie na główną stronę. Gdy klikniemy stwórz, stworzymy po prostu jakby nowy projekt. Nasz nowy projekt może być po prostu każdym projektem. Możemy sobie także wyszukać jakieś rzeczy. Po prostu możemy sobie wyszukać też jakieś informacje, a, jakie, a, a, kurde, jakieś projekty. Po prostu od innych osób, bo Scratch to oprócz języku programowania jest to także platforma, na której można publikować swoje treści. No i właśnie te treści można, inni mogą oglądać, a wy możecie robić. Więc co się stanie, jeżeli stworzymy właśnie nowy projekt? No jeżeli stworzymy nowy projekt, to powinno wam wyskoczyć takie okienko. Wy możecie nie mieć jedynie tego udostępnić, jeżeli nie macie konta, ale nazwijmy to na przykład lekcja pierwsza.
Dobra, omówmy na początku przyciski, które mamy tutaj na tym pasku zadań jakby. Em, no, mamy tutaj dużo rzeczy, no i może was to trochę zagubić, ale tak, ustawienia. Jest to na przykład język. E, jeżeli będziecie pierwszy raz stronkę, możecie mieć po angielsku, więc wchodzicie w zakładkę język i na przykład ja, ja bym miał angielski, to sobie klikam w polski. E, tryb kolorów to w sumie nie jest nam potrzebne, ale widzicie, jest po prostu zmienia wygląd. Ja wolę na oryginalnym. Plik. Z tego będziemy korzystać też dużo. Jest tu tak, nowy, czyli no, nowy projekt, zapisz teraz, zapisz jako kopię i to najważniejsze, wczytaj z komputera i zapisz. Możemy swoje projekty zapisywać w jakimś folderze, jeżeli na przykład nie macie konta, no albo wczytywać, jak chcecie sobie jakieś edytować. Edycja. No tutaj to nas nie interesuje na razie. Przejdź do strony projektu. E, jeżeli sobie to klikniemy, no to po prostu pokaże nam się strona projektu. Możemy sobie ustawić miniaturę, tytuł właśnie, jakbyśmy na przykład chcieli udostępnić. No i tutaj możemy napisać jakieś instrukcje. No ale wracając do naszego projektu, no to tutaj mamy teraz tak, bloczki, no to później to omówimy. Teraz zacznijmy od tego. E, mamy tutaj takie różne dane. To wygląda na skomplikowanie, jakieś x, y, no ale to są po prostu takie rzeczy, które możemy zmieniać ręcznie. Na przykład jest to rozmiar, możemy tu wpisać dwadzieścia, wtedy on jest mniejszy, ale możemy także wpisać na przykład sto sześćdziesiąt, wtedy jest większy. Tutaj możemy zmienić nazwę naszego duszka. Co to jest duszek? Duszek to postać w Scratchu. Po prostu obiekt albo jakaś postać, jakiś rysunek. Możemy mieć to na przykład go nazwać kotek albo kot. Nazwę go kot. Tu możemy zmienić jego widoczność. Teraz go nie widać, a teraz go widać. Kierunek. Tutaj możemy zmienić kierunek, jak jakby się patrzy ten kot. To się przyda na pewno dużo razy, ale nie tutaj. Tutaj możemy zmieniać pozycję. Chociaż bez sensu, bo możemy po prostu na scenie go przesunąć. Jak widzicie, mogę go przesunąć do rogu. Mamy tutaj takie coś jak scena. Wtedy przechodzimy zamiast do naszego kota, no to do sceny. I tutaj mamy inne bloczki. Zak- mamy na przykład zakładkę tła, w której możemy dodawać nowe tła. Tak samo tutaj. Wystarczy na przykład kliknąć maluj i możemy sobie zrobić jakieś inne tło. Na przykład jakieś bazgroły i możemy sobie zmieniać tła. Dobra. Przyciskami, no właśnie już jak wam pokazałem, są no, jakby tworzenie nowych rzeczy. Tutaj możemy wybrać, żeby stworzyć nowe tło. Tak, jakie są opcje? Wczytaj tło, czyli wczytujemy tło z komputera. Niespodzianka, no mało kto z tego korzysta, ale jest to po prostu losowe tło. Maluj, no czyli po prostu włącza się edycja malowania. No i wybierz to. Jak klikniemy wybierz tło, mamy tutaj, które jakby tła, które są już przez Scratcha, po prostu są już zrobione przez jakby twórców Scratcha.
Możecie to czasem przydać, jeżeli się nie chce robić własnych, albo nie potrzebujecie własnych. Tutaj mamy tak samo, wybierz duszka, mamy też wczytaj, niespodzianka, maluj i wybierz duszka. Jeżeli dam maluj, to widzicie, pojawia się drugi duszek tutaj, bo to jest nasz jakby, e, menu naszych taki, nasz, menu naszych postaci. Możemy sobie na przykład zrobić też na przykład jakieś kółko, e, jakieś kółko, o, nie wiem, takie. No i nazwać to kółko. No i jak już mamy, pokazałem wam tworzenie nowych rzeczy, to teraz omówmy, em, zakładkę, może na początku kostiumy, bo jest łatwiejsza. Kostiumy, czyli kostiumy. Możemy sobie tu zmie-, dodawać nowe kostiumy dla naszego, jakby, dla naszej postaci. Ogólnie kostiumy mogą się na przykład różnić, jeżeli na przykład chcecie zrobić kota, który stoi i kota, który biega, na przykład, żeby robić jakieś animacje. Przejdźmy w ogóle do edytora em, Scratch, czyli klikam maluj. No i co tu mamy? Mamy tu nazwę kostiumu, na przykład fajny kostium. No i mamy tutaj takie opcje. No i mamy zaznaczenie. Em, to jest trochę bardziej skomplikowane, ale zaraz wytłumaczę. To jest zwykły brush. Brush, czyli pędzel. To jest gumka. No chyba wiecie, co gumka robi. Czyli możemy sobie coś pomazać. Tutaj mamy wypełnij. Tu na przykład możemy w-, em, zmienić sobie, o, tu się zmienia kolory. I mamy tutaj takie ciekawe opcje jak gradient albo takie kółko. No na przykład możemy zrobić taki fajny gradient, wybrać jakieś kolorki. No i możemy sobie wypełnić właśnie tym wypełnieniem te wszystkie szlaczki, szlaczki. No i tutaj jest linia. No i jak mamy linię, to możemy sobie zmieniać zarys. Jeżeli nie chcemy zarysu, no to to, ale do linii to raczej trzeba zarys. No i grubość, wiadomo. To możemy tu zmieniać grubość. I teraz robię taką grubą linię. Tutaj mamy kółko. Możemy mieć zarysem, czyli takim, o takim czymś, jak widzicie. Ale jeżeli nie chcemy tego zarysu, to możemy zrobić tak. No i widzicie, już nie ma. Albo jeżeli na przykład ktoś chce zrobić tylko kontur, to możemy sobie zrobić na odwrót. Że robić zarys, a tu dać, że nic nie ma. Eee, coś mi nie wyszło. Aha, bo tutaj jest gradient, dlatego jest jedno takie, widzicie? Co się nawet pomylał. No i tutaj mamy teraz taki kontur tylko. Tutaj mamy kwadrat, to tak samo działa jak kółko. No i tutaj jest ten manipulator, tak możemy to nazwać. Mm, zobaczę, czy to jest nazwa. No nie ma chyba nazwy. To jest, mani-, ja mówię na to manipulator krzywiznami, czyli po prostu możemy sobie, jak widzicie, zmieniać krz-, krzywizny. No i tutaj możemy sobie na przykład dać zakrzywiony i wtedy będzie taki, widzicie, taki zakrzywiony albo wskazany, czyli taki zwykły. Możemy tutaj na przykład zrobić różne takie rzeczy, jak na przykład trójkąt. No i mamy taki trójkąt zamiast kwadratu. To chyba wszystko. Tutaj mamy jeszcze strzałki, czyli cofanie.
Tutaj mamy jeszcze warstwy, czyli na przykład, żeby coś szło do tyłu, na sam tył, żeby było pod tym. I a, jeszcze jedno, jeszcze tekst. Tekst musi być oczywiście wypełniony, jak chcemy go widzieć. No i możemy sobie wybrać czcionkę, na przykład ja chcę taki marker i tu napiszemy na przykład cześć. No i tak jest edytor. Teraz w ogóle, jeżeli chcemy to usunąć, to klikamy tutaj. No i mamy wszystko dobrze. Następną zakładką jest dźwięki. Ale chyba na razie nie potrzebujemy dźwięków. Omówmy teraz e, ogólnie, co tu mamy. Nie powiem ogólnie, jak się używa, tylko po prostu co tu mamy. Mamy tutaj zakładkę ruch, gdzie są bloki, które dotyczą poruszania się naszego duszka. Wygląd, zmieniają wygląd naszego duszka, manipulują wyglądem, czyli na przykład kostiumami i takimi rzeczami. Dźwięk, manipulują dźwiękiem, czyli po prostu grają jakieś dźwięki. Zdarzenia. Mm, ogólnie można to tak nazwać, że są to zdarzenia po prostu, że kiedyś coś się zdarzy, czyli wystąpi jakieś zdarzenie, to coś się dzieje. Na przykład kiedy, kiedy klikniesz to no, na przykład kiedy jakiś klawisz, ale to przejdziemy do tego kiedy indziej. Kontrola. Ogólnie są to, są to instrukcje, czyli na przykład warunkowe, czyli jeżeli coś się stanie, to coś się robi, czekaj i takie inne rzeczy. Czujniki. Jest to, to są czujniki, czyli na przykład coś się stanie. Manipulują one raczej jak coś się stanie albo jakimiś danymi. Wyrażenia. No to są takie matematyczne i logiczne wyrażenia. Chyba każdy powinien wiedzieć. No i zmienne. E, zmienne to są jakby takie biblioteki, które pomagają nam na przykład w liczeniu punktów. Możemy sobie tu na przykład moją zmienną postawić, żeby było ją widać. No i możemy sobie ją na przykład przestawić, nie? No i tutaj możemy sobie ustawić na przykład zmienną, wiadomo. No i tak, omówiliśmy już wszystko, ale jak odpalić nasz program? Klikamy tutaj po prostu. Przez to, że teraz nie mam żadnego, jakby żadnej mechaniki, to nic się nie dzieje. Zrobimy coś, co prawie w każdym języku się robi, chociaż w Scratchu nie widziałem, żeby ktoś tak robił. Zrobimy sobie prosty, prostą rzecz, czyli tak, kiedy kliknięto, ogólnie wszystko to jest łatwe. E, na logikę dodamy sobie komentarz. Kiedy po prostu użytkownik, użytkownik kliknie flagę, to coś się dzieje. Czyli po prostu kiedy użytkownik kliknie flagę, to coś się dzieje. E, na razie w sumie nie, nie powiedziałem o czymś takim jak komentarze, ale są to po prostu takie jakby opisy czegoś. E, na razie się tym nie musicie zajmować. No i wchodzimy sobie w wygląd, czyli coś, co manipuluje wyglądem naszego właśnie kota. No i damy na przykład powiedz i to, co się stosuje dużo razy, na przykład możemy cześć po, po polsku. No i tutaj mamy, po prostu mogę też dodać komentarz, że mówi cześć.
No i teraz se klikniemy to, mówi cześć. No więc myślę, że jest to zrozumiałe. Wszystko powinniście wiedzieć. A co jeżeli chcemy sobie zapisać? Jeżeli macie konto, możecie tutaj kliknąć zapisz na po prostu waszym koncie, a jeżeli nie macie, to wchodzicie w plik i zapisz na swoim komputerze. I to chyba tyle z dzisiejszego odcinka. Oprócz tego możecie pobrać jeszcze aplikację Scratcha, jeżeli wolicie mieć aplikację niż stronę, bo może na przykład to lepiej działać. No ale chyba wytłumaczyłem jakby najłatwiejsze rzeczy o Scratchu, więc ja się z wami już żegnam w tym pierwszym odcinku. Zapraszam do następnego odcinka z tego tutorialu, by dowiedzieć się coś więcej. No i zrobić jakieś fajne gry. Dla początkujących, jeżeli nie chcecie się uczyć oczywiście kodu, a chcecie sobie coś pobawić się właśnie tym Scratchem. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji, polubienia filmiku i do następnego odcinka, mam nadzieję.